Zapowiedź Wam wrzucamy, bo sezon 2015.
Zakończamy.
Nie, nie, Paweł, to jeszcze nie, to jeszcze trochę. Ale no już niedługo zakończymy, nie? Nie widać cię.
<laughs> To co?
No to z tej strony, jak zwykle
Pouczyć wieść.
i Patrk225, tak, to my. Wróciliśmy, żyjemy, jakąś tam krótką zapowiedź mamy i na film.
Zapraszamy.
I pozdrawiamy my.
Mafie lubelskie.
100 na 100, pół na pół, 50-50, góra dół. Spoko loko, jako tako, ale z ciebie niezłe ciacho. Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Wigry, wigry, wigry. Wigry, wigry, wigry. Wigry, wigry, wigry. Nie jechałaś nigdy? Wigry, wigry.
Zapraszamy. No, <laughs> do zobaczenia w następnym filmie.
Na reklamy.
Pozdrawiamy my. Mafia Lube...
Mafia.
Cześć.